Oto nowy Nissan Juke. Większy od poprzednika, ale nadal stylistycznie odważny. Czy odniesie sukces jak model pierwszej generacji? Zapraszam na test. Wprowadzony na rynek w 2010 roku B-crossover miał polaryzujący design. Pamiętam polską prezentację i wrażenie, jakie zrobił na mnie mały Nissan, bo nie ukrywajmy, że oryginalny Juke był mały. Bardzo podobały mi się reflektory i lampy z tyłu w kształcie bumerangów. To było nawiązanie do Nissana 370Z. Dziś tych nawiązań już nie ma, ale Juke zachował charakterystyczną sylwetkę i te okrągłe reflektory, które moim zdaniem nadają mu bardzo przyjaznego wyrazu. Mam ochotę podejść i go pogłaskać, jak mopsa. W pierwszym Juke'u wystające klosze na szczycie maski przypominały mi z kolei wynurzające się ponad taflę wody oczy żaby. Ale dość już tych zwierzęcych porównań. Juke pierwszej generacji sprzedawał się nieźle. Według serwisu Car Sales Base europejska sprzedaż oscylowała na poziomie około 100 tysięcy egzemplarzy. Dopiero w ostatnich 3 latach widoczny był znaczący spadek. W międzyczasie dobrze sprzedawało się Renault Captur i rosła sprzedaż Dacia Duster, ale jak na odważny styl Juke'a można mówić o rynkowym sukcesie. Najważniejsze zmiany w nowej generacji to wymiary. Nowy Juke ma 421 cm długości i jest o prawie 9 cm dłuższy od poprzednika. Rozstaw osi wydłużył się o ponad 10 cm do 263,6 cm, a szerokość wzrosła ze 176,5 do 180 cm. Nowy Juke jest też o 2,5 cm wyższy od modelu pierwszej generacji i ma teraz 159,5 cm wysokości. W rezultacie jest więcej miejsca wewnątrz. Na przykład pojemność bagażnika wzrosła o 20% do 422 litrów. Jest podwójna podłoga, są dwa haczyki na siatki z zakupami, we wnęce na koło zapasowe jest zestaw naprawczy i mały schowek, a po złożeniu oparć w drugim rzędzie jest płaska przestrzeń ładunkowa. A i półka mieści się pod podłogą. Z tyłu zdecydowanie więcej miejsca niż w poprzedniku, prawie o 6 cm więcej miejsca na nogi i o ponad centymetr więcej miejsca nad głową. Jest na tyle szeroko, że od biedy można by tu już wcisnąć podłokietnik, ale nadal go nie ma. Są tylko kieszenie w drzwiach i w oparciach przednich foteli. Jest jedno gniazdo USB i półka, na której można położyć urządzenie na czas ładowania. Nie ma za to nawiewów powietrza, które są w Renault Captur, z którym Juke dzieli podzespoły. Z przodu widać, że projektanci Nissana poszli na całość i postarali się, szczególnie w tych wyższych wersjach wyposażenia, gdzie można zamówić na przykład deskę wykończoną alkantarą albo kolorową skórą. Na tle wykończonej plastikowymi panelami pierwszej generacji nowy Juke robi wrażenie auta z segmentu premium.
Za kierownicą jest wygodnie, wszystkie przełączniki są pod ręką, jest niewielki schowek pod podłokietnikiem i średni schowek przed pasażerem, duże kieszenie w drzwiach, dwa uchwyty na napoje i półka na telefon, którą chyba zaprojektowano w czasach poprzedniej generacji, bo większe urządzenie będzie wystawać. System inforozrywki jest o niebo lepszy od tego, co dotychczas oferował Nissan, ale z mojego punktu widzenia najważniejsza jest kompatybilność z Apple CarPlay i Android Auto. Niestety wskazówki z zewnętrznej nawigacji nie pokazują się na wyświetlaczu między zegarami. Właśnie, klasyczne zegary. W nowym Juke'u nie ma cyfrowych zegarów, jest tylko spory wyświetlacz między analogowymi zegarami. Obsługa przyciskami na kierownicy jest logiczna, a co do tabletu na szczycie deski rozdzielczej, to problemem moim zdaniem nie jest tablet, a jego brak, bo w wersji mniej premium wygląda to tak. W kwestii napędów w poprzednim Juke'u było z czego wybierać. I wolnossące, i doładowane silniki benzynowe o mocy do 197 koni mechanicznych, był i nieśmiertelny diesel 1.5, i wersja z napędem na wszystkie koła, i bardzo rzadki Juke R z V6 z GTR-a. Taka tam 600-konna popierdółka.
W nowym Juke'u gama silnikowa składa się właściwie to nie gama, tylko jeden silnik, trzycylindrowa benzyna, 117 koni mechanicznych, dostępna jest z sześciostopniową skrzynią manualną lub siedmiostopniową automatyczną. Ponad 11 sekund do setki to nawet nie problem, ale elastyczność pozostawia wiele do życzenia.
Jest tryb sportowy, w którym usztywnia się układ kierowniczy i komputer chwilę dłużej trzyma niższy bieg. Ale nawet jeśli ten tryb ma jakiś wpływ na reakcję silnika na pedał gazu, to przy tej mocy na niewiele się to zdaje. Nowy Juke może i jest o 20 parę kilo lżejszy od poprzednika, ale jest też za słaby. I nie chodzi mi już nawet o dynamiczną jazdę, o której więcej za chwilę, ale w ogóle pierwsze wrażenie, nawet kiedy samochód toczy się w miejskim korku, jest o rany. Co tak muli? Czuć wielki wysiłek, z jakim Juke rusza, prawie jakby miał zaciągnięty hamulec postojowy i mowa o jeździe w trybie normalnym, a nie eko.
Do Juke'a przesiadłem się z bardzo żwawej Corsy, która też miała trzycylindrowy silnik, w dodatku 100-konny, ale rwała do przodu.
Różnica jest taka, że Corsa nie chciała zejść ze spalaniem poniżej 7 litrów na setkę, a Juke, mimo tego, że jest od Corsy znacznie większy, przy ostrożnej jeździe jest w stanie spalić 5,5-6 litrów na setkę. Coś za coś.
Ale nie obraziłbym się za Juke'a z silnikiem 1.3, który napędza na przykład Nissana Qashqai'a. Juke nawet z napędem na przednią oś pewnie pokonuje zakręty, układ kierowniczy w trybie sportowym przyjemnie się usztywnia. Za tym kontrowersyjnym wyglądem powinny iść jakieś osiągi, a nie tylko pokazywanie bicepsów z waty. Zawieszenie to dobry kompromis między komfortem a brakiem osiągów. Wyciszenie jest niezłe, może dlatego, że samochód specjalnie się nie rozpędza, więc szum powietrza nie jest problemem.
Fotele na dłuższych trasach są wygodne. Tu wersja z wbudowanymi głośnikami Bose. To niby taki efekt zanurzenia się w dźwięku. Widziałem, a może raczej słyszałem to już w Micrze. Działa w tym sensie, że słyszę dodatkowe źródło dźwięku gdzieś za uszami, ale gdybym miał wydać prawie 5000 zł na pakiet Sound and Go, to bym sobie darował. W skład pakietu wchodzi też nawigacja, a skoro jest Android Auto, to niepotrzebna mi nawigacja Nissana.
Charakterystyczny kształt nadwozia Juke'a odbija się na widoczności, <laughs> która jest fatalna. Przy manewrach konieczna jest przynajmniej kamera cofania, w standardzie od wersji Acenta w górę. Kamera 360 jest częścią pakietu technologicznego dostępnego w wersjach N-Connecta i N-Design, a Tekna ma kamerę 360 w standardzie.
Pakiet technologiczny warto zamówić nie tylko ze względu na kamerę, ale też na system ProPilot w wersji z automatyczną skrzynią biegów, ostrzeganie o pojazdach znajdujących się w martwym polu i ostrzeganie o ruchu poprzecznym podczas cofania. Z tak słabą widocznością to powinien być standard.
Gdyby nie słaby silnik, powiedziałbym, że Nissan Juke jest atrakcyjnie wyceniony. Ceny zaczynają się od 67 tysięcy złotych, a wersja testowa kosztuje około 103 tysięcy. Za tę kwotę dostajesz ciekawie wyglądającego miejskiego crossovera z sensownym bagażnikiem i z kanapą, na której zmieszczą się nawet dorośli, więc możesz skoczyć gdzieś ze znajomymi. I dorastające dzieci nie powinny za bardzo narzekać, znaczy na pewno będą narzekać i pokłócą się o jedyny port USB, ale wtedy wysadzisz je w lesie i niech idą na azymut do domu.
Zresztą jest taki zwyczaj w Holandii, zgoogluj sobie. A jak Tobie podoba się nowy Nissan Juke? Daj mi znać w komentarzach pod filmem, subskrybuj, oceniaj, dziel się moimi testami. Nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12, powtórka w poniedziałek o 20.